Witam Was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Mateusz Arasz-Araszkiewicz, a to jest materiał z gry Fallen Enchantress Legendary Heroes. Jest to, jak widzicie, gra strategiczna i jest to naprawdę miłe, ciekawe połączenie cywilizacji, heroesów oraz gry RPG. I ta gra stara się w jakiś sposób połączyć najlepsze cechy tych trzech nurtów, tych pozycji i robi to naprawdę w fajny sposób. Jak widzicie, najpierw muszę założyć miasto, co zaraz zrobię. Te cechy tutaj, które mamy na poszczególnych kwadratach terenu, to jest żywność, produkcja oraz magia. W momencie, w którym żywność jest wysoko i produkcja jest wysoko, to będziemy mieli i duże miasto, i będziemy szybko produkować nasze jednostki. Natomiast magia to jest szybkość, w jaki sposób ta mana nasza, którą będziemy używać do czynienia wszelakich magicznych cudów, tworów, zaklęć, niczym magik, niczym Dan Brown. Nie, nie Dan Brown, przepraszam. Derren Brown, tak, Derren, przepraszam. Dan Brown to pisarz, a Derren Brown to jest magik. Tak czy inaczej, nasza armia składa się z dwóch jednostek na razie i z bohatera. Tego bohatera możemy stworzyć sami. Ja tak właśnie zrobiłem, albo jednego z 10 bohaterów, który jest przypisany do konkretnych królestw. Bohater jest określany przez kilka cech, które sami możemy sobie stworzyć. Niemniej ja się teraz osiedlę. Ja się teraz osiedlę, mam taki zamiar. Tutaj z tego co widzę, chyba najlepszą metodą na osiedlenie będą te właśnie tutaj tereny, które mają 4 żywności, 3 produkcji oraz 2 magii. W ogóle Fallen Enchantress and Legendary Heroes. Twórcy gier powinni <laughs> prześcigać się w wymyślaniu tytułów gier, tak jak to robią twórcy punk rockowych zespołów. Chociaż z tym to chyba nikt punk rockowych zespołów nie przebije. No i pięknie, mamy okolicznościowy obrazek. Założyliśmy miasto. Wszyscy bardzo się cieszą. No w sumie ile można łazić na piechotę, prawda?
Okay, to jest nasza stolica Attika, w której możemy budować oraz trenować naszych wojów oraz konstruować budynki. Miasta zdobywają poziomy. Im więcej populacji, im więcej jedzenia, tym większy poziom. Oczywiście populacja jest uzależniona od jedzenia. Ten kwadracik to jest nasz obszar wpływów. Każdy budynek, który widzicie teraz menu budowania, każdy budynek jest w stanie zapewnić nam kilka cech. Ja tutaj wybiorę teraz monument, żeby zwiększyć swój obszar wpływu na mapie. Jak możecie zauważyć, fajną rzeczą jest to, że to wszystko widać. W momencie, jak miasto się buduje, to wszystko widać. Tutaj na naszym obszarze jest jeszcze są kryształy. Zbuduję sobie kopalnię kryształów od razu. Ona zacznie się budować w momencie, kiedy skończy się monument, bo mamy kolejkowanie budynków. Tutaj pokażę Wam pierwszy element RPG, a mianowicie kolekcjonowanie przedmiotów. W momencie, w którym znajdziemy ikonkę skarbu nad jakąś ruiną, tudzież nad jakimś obszarem, to znaczy, że w tym miejscu jest przedmiot, który możemy sobie zabrać. Często te przedmioty są bronione przez różne kreatury. Tutaj mamy mroczną świecę, dzięki której będziemy mogli przyzwać jakieś stwory. Natomiast to jest z kolei okno badań. Jest ich naprawdę całkiem sporo. Są podzielone na trzy drzewka: cywilizację, sztukę wojenną oraz magię. Ja na początku wybiorę sobie cywilizację, dzięki której będę mógł zbudować warsztat oraz ogród. Warsztat będzie zapewni mi więcej produkcji, przez co będę szybciej produkował swoje budynki. Tutaj mamy oczywiście wszelkie panele, raporty, dyplomację i tak dalej, i tak dalej. Możemy również projektować własne jednostki, co też jest fajną sprawą. To, jak szybko przeprowadzamy badanie, jest zdeterminowane tym, jak wysoki współczynnik research, czyli wiedzy naukowej mamy w swoim królestwie. Ta gra jest również w wersji polskiej.
Jaki fajny, płonący toporek. Od razu go wyekwipuję. I pokażę wam, w jaki sposób wygląda ekran postaci. Tu mamy cechy oraz umiejętności, które cechują naszego protagonistę, którego sobie sami stworzyliśmy, oraz ekran ekwipunku. Są rzeczy, są przedmioty, które możemy używać tylko w walce, tak jak właśnie ta mroczna świeca. No i to by było na tyle z tego właśnie miejsca. To jest już sam ekran ekran rozwoju postaci, ale o tym za chwilę. Kiedy postać zdobędzie poziom, bo również zdobywamy poziomy. Dobrze, nasz monument został zbudowany, nasz obszar wpływów zaraz się powiększy, a kopalnia kryształów właśnie rozpoczęła swoją budowę. No jak widzicie, obszar wpływów się powiększył. Chyba już mówiłem, że gra jest w wersji po polsku, niemniej w mojej wersji jakoś dziwnie zastąpiono polską czcionkę jakimiś krzaczkami i nie wygląda to zbyt, zbyt ładnie. Ok, kolejny przedmiot, który sobie wyekwipuję. Fajną sprawą jest to, że mimo tego, że oprawa graficzna jest dosyć skromna, taka quasi rysunkowa, zbuduję pioniera. Pionier zwiększa również nasz obszar wpływów, zakładając placówki. Aha, mówiłem o oprawie graficznej. Jest taka trochę rysunkowa, utrzymana właśnie w takiej komiksowej konwencji. Jest skromna, niemniej nie jest to jakaś zbyt wielka wada, ponieważ jak wiadomo skromność cechuje ludzi inteligentnych, takich jak ja. A to jest zadanie, kolejny element RPG, którym może się ta gra poszczycić. Musimy oczyścić jakiś teren, niemniej chyba to jest jednak dla nas jeszcze za trudne zadanie. Nasza armia nie jest na tyle rozbudowana, żeby mu sprostać, dlatego nie będę się porywał z motyką na słońce i na razie sobie je odpuszczę. Ok, tu mamy zadanie słabe, czyli proste, akurat na naszą sytuację, na nasz poziom. I mamy do rozwiązania zagadkę, jak fajnie. Deep in foul swamp pools awaits, awaiting sweet red blood to claim. Without the bones or arms or even feet, I leave three folk wounds without pain. My wretched act carried by my name. O kurczę, cóż to jest? Cóż to jest za niesamowite stworzenie, które tutaj nasz zleceniodawca chce, żebyśmy odgadli. Mówiąc szczerze, nie mam zielonego pojęcia, dlatego będę strzelał. Jestem dobry w zagadkach, ale niekoniecznie wtedy, kiedy są w języku angielskim. I musimy odgadnąć, na jaką literę zaczyna się nazwa tego właśnie stworzenia niesamowitego, o którym nam wspomina zleceniodawca. Będę strzelał. B. Dobra. Jej! Udało nam się. Myślę, że nam się udało. Okej. <laughs> Świetnie. Zdobyliśmy punkty doświadczenia, sztylet, bardzo ciekawy sztylet oraz sławę. Sławą będziemy mogli przyzywać innych czempionów, którzy będą mogli, o właśnie, jak widzicie, wchodzić w skład naszej armii. I tutaj mamy Otolo i Insloa. No, oboje wyglądają mi na prężnych wojów, że się tak wyrażę. Okej. Insloa od razu dołączymy do... Oj, nie, nie chcę atakować. Insloa od razu dołączymy do naszej armii. Okej, kolejny przedmiot. Ja będę chciał wam pokazać... Okej, walkę. Tymczasem wynaleźliśmy odnowienie. <laughs> To jest bardzo niefortunne stwierdzenie, niemniej nie jestem w stanie teraz wymyślić coś innego. Dobrze, mamy walkę. I walka, jak widzicie, to jest taki klon Heroesów. Mamy mapę podzieloną na kwadratowe pola, po których się poruszamy. Jednostki oczywiście mają odpowiedni zasięg ruchu. I walka toczona jest turowa, podobnie jak w Heroesach. Jednostki posiadają specjalne umiejętności. Niektóre mają te umiejętności wspólne, ale duża część ma również umiejętności unikatowe, tak samo, tak na przykład jak włócznicy mają pchnięcie włócznią takie na dystans. Jak mogliście zauważyć, jest tutaj obecny tak zwany efekt hordy, czyli w momencie, w którym jednostki otaczają jakiegoś wroga, to atakują one jednocześnie, co daje naprawdę sporo możliwości, jeżeli chodzi o taktykę i w jakiś sposób dopasowywanie się do sytuacji. Ok, no i mamy poziom kolejny, zdobyliśmy i w tym momencie możemy wybrać między jedną z pięciu dróg, pięciu ścieżek rozwoju. Ja wybiorę ścieżkę wojownika. A tutaj mamy kolejny przedmiot.
Ups, zostaliśmy zaatakowani. Nie podoba mi się ta świnia kolczasta. Taki trochę zmutowany guziec. Niemniej, no cóż, mam nadzieję, że uda nam się go pokonać. A, taka refleksja, przemyślenie. Grę wydała firma Techland. Oni ostatnio chyba lubują się w wydawaniu takich nietuzinkowych strategii. Ostatnio wydali Star Drive, bardzo fajną grę z serii 4X. Rok temu Endless Space, który jest absolutnie rewelacyjną strategią właśnie też typu 4X, świetna. A tym razem właśnie Fallen Enchantress Legendary Heroes. Są to gry, które przyciągają do siebie tym, że są naprawdę wciągające, a nie dlatego, że posiadają jakieś tam wodotryski. Okej, to by było na tyle, moi drodzy. To by było wszystko. To był materiał z serii Fallen Enchantress Legendary Heroes. Ja byłem Mateusz Arasz-Araszkiewicz. Do usłyszenia. Cześć.